W kolejnym odcinku. Dziś wybraliśmy się do opuszczonego, nawiedzonego dworku oczywiście. Jak sami widzicie. Oczywiście jest ze mną gość specjalny.
Atlantic Studio, czyli ja, Sebastian. Witam.
No i masz coś jeszcze do powiedzenia?
W tym dworku podobno w nocy straszy. Jak powiedział Patryk, klucz słowo nawiedzony.
A to,
Ale czy będzie straszyło za dnia?
to się przekonamy.
Zobaczymy.
Z- tak więc zapraszamy na film.
Zapraszam na film.
Dobra, tak więc zaczynamy nagrywanie. Jak sami widzicie, tam kolega sobie nagrywa. Jak widzicie, to jest opuszczony, nawiedzony dwór, którym sami się przekonacie niedługo w odcinku. Oczywiście ze mną jest gość specjalny, Atlantic Studio. Wpadajcie na jego kanał. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Oczywiście przejdziemy dookoła. Rzeź. Och, te pokrzywki. Jestem, jestem na fali. Au! Ja żeś.
Jak mówiłem wcześniej, dworek został spalony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
No jak, tak, jak widzicie sami, tak się ten obiekt przedstawia.
Jak mówiłem, dworek już był
Oczywiście pełno tu pokrzyw.
roku. No, już nie ma nawet spalonych, tak zauważyłem, że nie ma to już nawet spalonych żadnych elementów.
No, jak widzicie.
Yy,
Oh, trzeba przejść dalej.
zostały tylko stacja cegła czerwona. Yy, no i gruzowisko trochę zostało. Pewno z sufitu, którego już nie ma od dosyć dawna.
Kurde. Jak widzicie.
Tak samo yy, nic nie ma, ale na górze nic nie ma. Ale jest natomiast na dole i to dużo.
No, no, dobrze. Pójdziemy tam dalej. Nie przeszkadzamy koledze w nagrywaniu. No jak sami widzicie, tak się to przedstawia. Resztę tam dopowiem w lektorze. Owszem, w tym miejscu. Ach te.
Ja, widzicie, tak się to przedstawia. Ogólnie schodzimy. Przejdziemy dookoła. Pokażę wam, a pi piwnicę to zostawimy na deserek. Tak się mniej więcej to przedstawia. Przejdziemy dookoła. W sumie pokażę wam tu wejście po schodach, jak do fundamentów się wchodziło. Ale też wejdziemy na tą górę. Pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Oczywiście. Oczywiście tak to mniej więcej wygląda. Wszystko zarośnięte. Myślę, że będzie materiał bomba. Taką mam nadzieję. W sumie. Że nie na marne przyjechaliśmy tyle kilometrów, żeby to miejsce odwiedzić. Więc wam pokazuję, jak to wygląda z tyłu. Oczywiście zarosło. Oczywiście, jak sami widzicie, przeszliśmy tak dookoła. Tak mniej więcej się przedstawia.
Może, kto wie, może
Oczywiście jeszcze tam powrócimy, ale tak na chwilę obecną zejdziemy tam na dół do piwnicy. A jeszcze po schodach słynnych z fundamentów trzeba wejść.
Oczywiście mniej więcej. Oczywiście w nocy tu straszy. Czy to jest prawdą? My tak jesteśmy, no, dzienny trip oczywiście, ale podobno tu nocą straszy. To jest prawdą, ale myślę, że to nie jest tak do końca prawdą, że to tak straszy. Chwilę obecną mogę wam powiedzieć, ale to jest nawiedzone miejsce. Także wiecie. Ogólnie tak. Tak się to reszta przedstawia. Tak. A my zastopujemy i wy, wyjdziemy na górę. Także wyszli, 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 wyszliśmy z tej piwnicy. Jesteśmy na górze. Jeszcze raz pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Oczywiście tak się to mniej więcej przedstawia. Krzaki. Pełno chaszczy. Że widzicie, tak się to miejsce przedstawia. Sami widzicie.
No dawaj.
Tak więc zakończyliśmy tą eksplorację tego, tego nawiedzonego miejsca, tego opuszczonego, nawiedzonego dworku oczywiście. Jeśli się wam podobał ten materiał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję ze dzwonkiem i komentarz pod filmem, to mnie bardzo motywuje. Oraz ze mną był gość specjalny,
Atlantic Studio jako i operator kamery.
Kompan. No także, jeśli się wam będzie podobał, to dajcie tam znać w komentarzach i wbijajcie na kanał kolegi Atlantic Studio.